Dzień dobry, z tej strony telewizja EkonomTV Kielce z Norwida i dzisiaj przeprowadzamy wywiad z bardzo ważną osobą dla Kielc, z panią prezydent Agatą Wojdą.
Dzień dobry, witajcie. Bardzo miło, że zajrzeliście i fajnie, że zdecydowaliście się na taką rozmowę. Mam nadzieję, że będzie miła i że będzie w jakiś sposób inspirująca.
Zapewne wiele osób jest ciekawych, my również, jak się wygrywa wybory, jakie emocje temu towarzyszą.
O, słuchajcie, emocje są ogromne. Pewnie każdy z Was gdzieś tam musiał się weryfikować albo w najbliższym czasie będzie się weryfikował, bo to tak naprawdę dotyczy siły przekonywania i umiejętności wyzwolenia pewnej sympatii i życzliwości. Oczywiście możemy sobie myśleć, że każdy podejmuje bardzo racjonalną, pragmatyczną decyzję, natomiast bardzo często w polityce też rządzą emocje i ludzie podejmują emocjonalne decyzje. Bardzo się cieszę z dwóch względów, że po pierwsze udało mi się mieszkańców przekonać takim merytorycznym programem, od którego za nic w świecie nie chciałam odstąpić, ale też taką bliskością i byciem wśród ludzi. Ta kampania była dla mnie bardzo intensywna, ponieważ właściwie nie schodziłam z ulic naszego miasta. Oczywiście musieliśmy się spotykać, żeby planować pewne działania. I to oczywiście jest w pewien sposób wymagające, wyczerpujące, bo spotykałam się z różnymi reakcjami. To nie jest tak, że wszyscy ludzie bardzo popierają czy mój rodowód polityczny, czy mnie jako osobę, ale z takimi rzeczami, z takimi sytuacjami też się trzeba nauczyć zderzać, żeby nie eskalować konfliktów i też się ćwiczy umiejętność rozmowy. Natomiast samo wygranie wyborów to jest ogromna satysfakcja z jednej strony, ogromna radość, bo przecież to jest normalne, ale też ogromne poczucie odpowiedzialności i to jest chyba coś, co dzisiaj najbardziej mi towarzyszy już w pełnieniu funkcji.
Zrozumiałe.
A właśnie odnośnie tego poczucia odpowiedzialności, czy wiąże się Pani właśnie z tym napiętym grafikiem, jak mówiła Pani, że ciężko jest Pani pogodzić życie prywatne i zawodowe?
Powiedziałabym wygrania wyborów, ale chyba od momentu rozpoczęcia kampanii wyborczej niestety moje życie prywatne bardzo się zawęziło do niewielkiego czasu, który mogę na nie poświęcić. I nie polecam, bo cały czas jestem na etapie, kiedy po tym bardzo intensywnym okresie, który nie chce się skończyć, <laughs> muszę znaleźć życiowy balans, żeby też efektywniej pracować. Wszyscy doskonale wiemy, że bez czasu na uwolnienie głowy, na trochę odpoczynku nie ma efektywnej pracy, więc szukam tego balansu, potrzebuję go bardzo mocno, żeby mieć ten czas prywatny dla siebie, czas z przyjaciółmi, ze swoją rodziną.
Mam nadzieję, że niebawem go znajdę. To jest jasne, że ten okres jest intensywny, szczególnie na początku trzeba te sprawy poukładać, ale nie ma lepszego, efektywniejszego pracownika niż pracownik szczęśliwy, wypoczęty, a ja dzisiaj jestem pracownikiem mieszkańców, więc chciałabym też taką osobą być.
Jakie są Pani cele na najbliższe lata jako prezydentki Kielc?
Słuchajcie, one tak naprawdę niewiele się zmieniły, jeśli chodzi o ten okres kampanii wyborczej. Jakby wiele osób mówi obietnice wyborcze, wiele osób też tak mówi, no to, co się mówi w kampanii, to jest potem w rzeczywistości bardzo się weryfikuje i ludzie od tego odchodzą. Ja bardzo jasno sobie zarysowałam plan na Kielce na najbliższe 5 lat i on jest porozkładany na segmenty. Oczywiście pewnie możliwości finansowe, rzeczywistość go w pewien sposób zmodyfikuje, zweryfikuje, ale my od pierwszego dnia, nawet nie mówiąc kolokwialnie, naprawdę od pierwszego dnia też ze swoim zespołem, który bardzo się cieszę, że się powiększa i się też profesjonalizuje, pracujemy nad tym, żeby te koncepcje, które wynikały też z mojego doświadczenia samorządowego, powoli w Kielcach wdrażać. To są bardzo wiele wieloaspektowych polityk, także tej dotyczących ludzi młodych w Kielcach, bo ja mam takie wrażenie, że jest trochę takie doświadczenie ostatnich lat, że młodzi ludzie, jeśli chodzi o władze miasta, stracili głos. Stracili głos i możliwość współdecydowania o mieście. Że wchodzi się w taki etap, kiedy jest się już dorosłą, świadomą osobą, niekoniecznie 18-letnią, ale taką świadomą, mającą swoje potrzeby i nie ma przestrzeni, w której można powiedzieć, w jakim mieście ja bym chciała żyć. Staramy się to odbudować. Już tutaj akurat nabraliśmy tempa i wiele działań się udało zrobić. Więc mówię o tej polityce młodzieżowej, mówię o akademickich Kielcach, ale gdybym miała w jakiś prosty sposób zdefiniować, do czego dążymy, a z każdy z tych segmentów naprawdę możemy w długi sposób omawiać, chciałabym, żebyśmy byli miastem przyjaznym, otwartym, fajnym miastem do życia, w którym jest wiele atutów, jest miastem zielonym z funkcjami miasta wojewódzkiego, z filharmonią, z fajnymi koncertami, a jednocześnie miastem, w którym nie traci się czasu na zbędne rzeczy, w którym jest szansa, żeby realizując się zawodowo, znaleźć przestrzeń, żeby pożyć właśnie na to prywatne życie, znaleźć czas na przyjaciół, znaleźć czas na przyjemności. Kluczem do tego, bez wątpienia, żeby mieć ten balans życiowy, jest rozwijająca praca. Oczywiście mówię tu o tym aspekcie finansowym, każdy chce zarabiać godne pieniądze, ale też o takim aspekcie, żeby szczególnie młodzi ludzie wiedzieli, że mają przestrzeń w mieście, mają możliwości rozwoju swojej kariery zawodowej, które będą im dawać satysfakcję. Nie zawsze pieniądze są najważniejsze, one są istotne w życiu i trudno udawać, że nie, ale takie, które dają poczucie rozwoju i satysfakcji. I o te miejsca pracy będziemy też walczyć w różnych aspektach i pracując nad terenami inwestycyjnymi, ale też to, co zapowiadałam, biurowcami klasy A, żeby te firmy, na których najbardziej nam zależy, miały przestrzenie, do których przyjdą, a ludzie mieli komfortową przestrzeń też do swojej codziennej pracy.
Właśnie nawiązując do tych młodych ludzi, co sprawiło, że nie wyjechała Pani właśnie z Kielc i została tutaj i zdecydowała się na to, że jednak tutaj będzie Pani działać?
Słuchajcie, pewnie to bardzo wiele czynników. Ja teraz nie będę się sadzić na taką bardzo lokalną patriotkę, która mówiła, od zawsze chciałam zostać w Kielcach, bo to jest moje wymarzone miejsce. To jest miasto, w którym ja się naprawdę świetnie czuję i przez te lata zbudowałam sobie tutaj bardzo duży komfort życia pod takim względem, że ja mam tu wszystko, czego mi potrzeba, ale oczywiście jako młoda osoba w waszym wieku też miałam plany studiowania w jakimś innym miejscu. Nie ukrywam, że w moim przypadku też względy finansowe trochę zdecydowały, gdzie moi rodzice nie mogli mnie na tyle wesprzeć, żebym mogła tak komfortowo studiować w innym mieście i nie obciążać ich zbytnio finansowo. Więc zostałam w Kielcach na studiach bez większego żalu, czy rozdzierania szat, czy po prostu płakania, że muszę zostać w Kielcach. Spełniłam się tutaj, skończyłam fajne studia i w trakcie tych studiów się już zaangażowałam w wiele miejskich, społecznych rzeczy i siłą rzeczy jeszcze bardziej pokochałam to miasto. Zobaczyłam, że jest w nim dużo możliwości. Mam tutaj grono przyjaciół, mam tutaj swoje miejsca i też udowodniłam sobie, że nie ma tu pewnych barier rozwoju i też jest, słuchajcie, coś niesamowitego, czego nie ma w dużych miastach. Jest sprawczość. W dużym mieście czasem człowiek się gubi i nie ma wpływu na rzeczy. W mniejszym mieście, jeżeli ma się ochotę, jeżeli ma się chęć, bardzo łatwo na przykład się dostać i porozmawiać chociażby z prezydentką miasta, żeby próbować zaprojektować pewne rzeczy, żeby próbować współpracować z dyrektorami, z urzędnikami. Myślę, że nie do przecenienia jest taka moc sprawcza i możliwość wpływania na jakieś rzeczy. Mnie to daje dużą satysfakcję, a w Kielcach to jest możliwe.
No to super i dobrze słyszeć, że się Pani podoba w Kielcach.
<laughs> Chciałabym, żeby wam się też podobało w Kielcach.
Jakie są Pani największe trudności i takie wyzwania, z którymi musi się Pani mierzyć na co dzień? Na przykład nawiązując do hejtu, który na pewno Panią gdzieś tam spotyka.
Tak, to na pewno nie jest miłe. Nie chcę powiedzieć, że każdy z nas tego w pewien sposób doświadczył, ale pewnie otarł się, ktoś znajomy doświadczył. Ten hejt staje się niestety bardzo, bardzo powszechny, bo jest łatwy, bo jest internetowy, bo jest anonimowy, bo nie ponosi się za niego odpowiedzialności, więc granica między krytyką, między hejtem jest bardzo płynna. I z jednej strony osoba, która spełni funkcję publiczną, która jest politykiem, polityczką, powinna mieć trochę twardszą skórę i nie drgać na każdy negatywny komentarz. To jest jasne, natomiast też trzeba znaleźć granice, gdzie po prostu pewne rzeczy przekraczają już dopuszczalną normę i też nauczyć się na nie reagować. Myślę, że czerpię siłę trochę z tego, że staram się wychodzić z internetu. Słuchajcie, to jest niesamowite, że czasem miałam takie momenty w życiu, gdzie tych elementów takich, powiedziałam, krytycznych w internecie było bardzo dużo, wylewała się lawina, a potem ja wychodziłam do miasta, robić zakupy, spotkać się z przyjaciółmi, iść w jakieś miejsca publiczne I tam jest masa życzliwych ludzi, którzy podejrzewam, że może ktoś z nich ma zakusy, żeby na internecie napisać jakiś negatywny komentarz. Natomiast w bezpośredniej rozmowie, nawet pytając o problemowe rzeczy, ci ludzie przyjmują argumenty. Zazwyczaj są sympatyczni. Świat bezpośredni jest dużo bardziej życzliwy niż świat internetowy. I trzeba sobie tego pilnować, tego balansu, więc pewnie mówicie jakiejś nieprzychylności internetowej, nie nazywając jej od razu hejtem, jest pewną barierą, tak? To nie jest tak, że spływa po mnie to jak po kaczce. Oczywiście barierami są w mojej pracy zawodowej pewne możliwości formalne, techniczne, finansowe. To niejednokrotnie frustruje, że chciałoby się coś szybciej, że ma się na coś plan, ale brakuje pieniędzy, brakuje środków, że trzeba to robić małymi krokami. Jak się jest raptusem, trzeba się nauczyć cierpliwości. A praca w samorządzie to jest najlepsza szkoła życia i cierpliwości.
Okej, a właśnie odnośnie tego hejtu i tak właśnie spotykania się z tym, czy miała Pani może taki jakiś kryzysowy moment albo chwilę zwątpienia właśnie i może jak sobie Pani z tym poradziła, jeśli taki nastąpił?
Pewnie, że tak. To jest czasem tak, że drobny element potrafi przelać tą przysłowiową czarę goryczy, że ma się kiepski dzień, każdy z nas ma kiepski dzień, bo się coś w jego życiu wydarzy, albo ma gorszy humor, albo ma jesienną handrę, albo słońca nie było od 58 godzin i nie ma się z czego czerpać energii, a potem ktoś dołoży coś niesprawiedliwego. I to jest oczywiste, że ja też mam takie momenty, kiedy mówię, okej, to już jest trochę dla mnie za dużo. Mam na szczęście świetne grono przyjaciół, mam na szczęście dobre grono wspierających współpracowników. Mam na szczęście bardzo terapeutycznego psa, który jest po prostu lekarstwem na wiele smutków i jak przychodzi i kładzie mordkę, to po prostu naprawdę zauważa się, co jest ważne. Staram się czerpać też energię z pozytywnych rzeczy, szukać zawsze dobrych rzeczy, także w ludziach, zawsze próbować, żeby szklanka była do połowy pełna, nie do połowy pusta. I to, o czym mówiłam wcześniej, wychodzić do ludzi. Ludzie są najlepszym lekarstwem. Ja wiem, że masa osób się śmieje i używa uśmiechnięta Polska, uśmiechnięte Kielce. Słuchajcie, spróbujcie się nie uśmiechać przez 2 tygodnie, zobaczycie, jak wam się robi czarno w środku, a spróbujcie, jak macie zły dzień, przemóc się być życzliwymi dla ludźmi. 80% ludzi odpowiada życzliwością.
A właśnie teraz już tak zmieniając temat, jeśli chodzi o teraz taki głośny projekt, który Pani stworzyła, Młodzieżową Radę Miasta. Jak się Pani w ogóle czuje z tym? Czy jest Pani bardzo zadowolona z tego projektu? Jakoś...
Nie jestem z niego zadowolona. Już mówię dlaczego. Słuchajcie, to jest to jakby za duże słowo, że ja go stworzyłam. Ja jak byłam mniej więcej w waszym wieku, to byłam młodą aktywistką i społeczniczką i mówiłam, jak to jest możliwe, że po prostu dorośli radni nie chcą młodzieżowych radnych, bo tam była jakaś niesamowita bariera. Potem kolejne pokolenie młodych ludzi też walczyło o Młodzieżową Radę Miasta. Uważam, że to jest ogromny wstyd, że trzeba było tak długo o to walczyć. No i w końcu któremuś tam kolejnemu pokoleniu, które mogło być młodzieżowymi radnymi, udało się stworzyć Młodzieżową Radę Miasta. I jak zaczęłam obserwować, jak działa Młodzieżowa Rada Miasta, to zobaczyłam, że ona Stała się celem samym w sobie, a nie narzędziem do osiągania celu. Młodzieżowa Rada Miasta nie jest po to, żeby była, tylko po to, żeby była świetnym partnerem dla tych, którzy podejmują decyzje w mieście. I to, jak mówię o polityce młodzieżowej, my w tej kadencji postawiliśmy sobie za punkt honoru, żeby nawiązać dialog z młodymi ludźmi i żeby ich trochę włączyć w współdecydowanie o mieście. I zrobiliśmy akcję Młodzieżowa Rada Miasta Plus. Już 50 osób, 50 nowych ludzi młodych dołączyło po akcjach w liceach do takiej dużej grupy, w której nasi też urzędnicy będą się spotykać, robić burzę mózgów. Urban Lab, na który udało nam się 4 miliony złotych pozyskać i na Paderewskiego będziemy robić wspólnie przestrzeń, która ma być mega otwarta, ma być prototypownią miasta, ma być taką przestrzenią z dużymi witrynami, że jak ktoś przechodzi obok, mówi, zajrzę, co tam się dzieje i poczuje się w niej dobrze. Nie, że ktoś będzie pełnił dyżur i udzielał dobrych rad, tylko po prostu gdzie będzie można przyjść z jakimś swoim pomysłem, dostać trochę kasy, żeby go zrealizować, brać odpowiedzialność też za takie rzeczy. I uważam, że najgorsze co, to traktowanie przedmiotowo młodych ludzi i zamykanie ich w ramach jakiegoś czy Młodzieżowej Rady Miasta, czy ciała doradczego. Jak zostałam prezydentką, przyszłam zaproszona na pierwsze posiedzenie Młodzieżowej Rady Miasta w swojej kadencji i zobaczyłam coś bardzo smutnego i niepokojącego. Przez to, że młodzi ludzie, młodzi radni nie mieli jakiejś konkretnej rzeczy, konkretnego problemu, konkretnego zagadnienia, którym mogliby się zajmować i robić burzę mózgów i się także spierać o te rzeczy, oni zaczęli naśladować dorosłych radnych, czyli po prostu przenosić, trochę się kłócić, trochę się odwoływać z funkcji, z komisji, sobie wytykać pewne rzeczy. I tak mówię, o hola, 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 to się dzieje z nudów, naprawdę to się dzieje z nudów, z podpatrywania tych złych nawyków politycznych. Myślę, że po tych paru miesiącach już daliśmy młodym ludziom tyle impulsów i tyle zajęć, że za chwilę oni naprawdę będą mieli strasznie mało czasu na te niedobre polityczne rzeczy, które dzieją się na sesjach Rady Miasta wśród dorosłych radnych. Myślę, że się dogadamy i to fajne rzeczy z tego wyjdą.
A zaglądając w przyszłość, planuje Pani jakieś inne wydarzenia związane z młodzieżą?
Słuchajcie, mam nadzieję, że tych wydarzeń będzie mnóstwo. Już rozmawiamy z dwoma uczelniami, żeby mocniej ruszyć Juwenalia, żeby Juwenalia... Ja pamiętam z okresu swoich studiów w Kielcach, kiedy Juwenalia to był okres tygodnia, kiedy trochę nie wracało się do domu, bo to był okres i świetnych relacji, nawiązywania relacji towarzyskich, i imprezowania, i brała udział w wydarzeniach, w koncertach. Troszkę to gdzieś zgasło. Chcemy, żeby to było naprawdę święto obydwu uczelni, nie tylko studentów, też młodych ludzi. Chcemy z wieloma wydarzeniami też wychodzić w przestrzeń miejską. Nawet jeżeli się dzieje jakieś wydarzenie jak festiwal literacki, jak festiwal jazzowy, jak konkurs of fashion, to nie powinien zamykać się w czterech ścianach instytucji, wiele już wydarzeń tak się odbywa, tylko wychodzić jak najbardziej w przestrzeń i zapraszać młodych ludzi też do tego, żeby to współtworzyli, żeby byli uczestnikami tego, na zasadach, jakie chcą. Może nie Pewnie w tym musimy szukać kompromisu, bo pewnie wasze zasady trochę odbiegają od naszych możliwości, ale na pewno jesteśmy w stanie się gdzieś spotkać, żeby to były wasze dzieła, a my żebyśmy przy tym pomagali. Bardzo mi się marzy, ale tu oczywiście trzeba znaleźć partnera, żeby jakiś festiwal muzyczny zafunkcjonował w Kielcach, taki, na który jeździmy do innych miast i po prostu line-up sprawia, że wybucha nam mózg, tak? Bo każdy marzy, żeby być na jakimś koncercie, ale też rzeczy, które się na przykład będą działy w najbliższym czasie. Wraca Sylwester i stwierdziliśmy, jaki artysta? No, stwierdziliśmy, że może Baranowski nie podpasuje 60-latkom, ale pewnie młodsi ludzie z chęcią przyjdą, a seniorzy też się przekonają i będą się wspólnie bawić na kieleckim rynku. Małymi krokami pokazujmy, że w mieście dzieją się fajne, kreatywne rzeczy i że jest po co przychodzić do miasta, jest po co wychodzić ze swoich domów, po co zostawać po lekcjach albo umawiać się w centrum. Mam nadzieję, że niedługo zobaczymy różnicę.
Dokładnie. My mamy nadzieję, że współpraca z naszą szkołą również będzie owocna.
No wy to w ogóle jesteście bardzo kreatywni i wręcz narzucacie pewne tempo. Będziemy starać się za nim nadążyć.
Dobrze.
Ale to właśnie super tak twierdzi, bo młodsi ludzie wydaje mi się, że mają trochę inne patrzenie na świat niż dorośli i dobrze, że właśnie Pani tak chce otwierać nam tą drogę, żebyśmy miały więcej tych możliwości, może tak.
Słuchajcie, jasne, to jest tak, ja się łapię na tym, co jest bolesne dla mnie trochę, ale bardzo prawdziwe, że ja, mimo że nie mam zbyt wielu lat, ale już nie jestem z waszego pokolenia i im szybciej dorosłe osoby zrozumieją, że nie są pokoleniem młodzieży, tylko tej młodzieży muszą słuchać, żeby odpowiadać na ich potrzeby, tym lepiej i dla was, i dla nas. Więc ja wiem, że dzisiaj moje doświadczenie połączone z waszą energią i z waszymi pomysłami, moje mam na myśli urzędu, mam na myśli urzędników, dyrektorów, innych prezydentów, ludzi odpowiedzialnych za edukację, kulturę, oświatę i tak dalej. Zderzenie tych dwóch rzeczy może przynieść dobre efekty.
A jak widzi Pani Kielce po 5 latach swojej kadencji?
Na pewno z lepszą przestrzenią publiczną, z bardziej ożywionym centrum, pełniejsze młodych ludzi, z większą ilością studentów, którzy chcą tu przyjeżdżać, bo uczelnie prezentują dobrą ofertę edukacyjną, ale też miasto staje się modnym miastem, z dobrą jakością usług publicznych. I tu mam na myśli te rzeczy, z których korzystamy na co dzień, których o nich nie myślimy, z komunikacją publiczną, z dostępnością żłobków, przedszkoli, z takimi usługami, które powodują, że jak ktoś jest na etapie młodej rodziny z dziećmi, początku swojej kariery zawodowej, to nie traci czasu i nie ma bolączki w głowie nad zapewnieniem codziennych potrzeb. One są w miarę przyjazne, one są na wysokim poziomie. No i na pewno miastem, które daje możliwości zawodowe, czyli takim miastem, w którym można znaleźć pracę, która jest okej, która jest w branży, która mnie interesuje i która daje komfort finansowy, gdzie możemy sobie pozwolić na to, że jak wracam po pracy o 17, to jestem o 17, a nie o 19, bo stoję jak w Warszawie w korku 2 godziny, żeby dojechać.
I te 2 godziny mam na to, żeby sobie pójść na wernisaż albo zimą wyskoczyć na stok narciarski, który jest w granicach miasta, albo gdzieś podjechać i mam przestrzeń, żeby korzystać ze wszystkiego, co oferuje mi miasto.
No to super jest właśnie taka perspektywa.
Wierzymy, że te aspekty zostaną spełnione i wszystko zostanie zrealizowane.
No słuchajcie, no jak stare hasło pomożecie, znaczy to się, jedna osoba nigdy nie zrobi rewolucji, tak? Albo dobrej ewolucji. Rolą lidera jest umieć pociągnąć inne osoby, które mają przekonanie, że idziemy we właściwym kierunku. I ja bym was chciała zarazić też swoją wizją miasta, albo swoją wizję też zweryfikować waszymi pomysłami, bo nikt nie ma, nawet jak wygra wybory, nie ma monopolu na rację.
Dziękuję bardzo za treściwy wywiad.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy za wszelkie wiadomości, którymi się Pani z nami podzieliła. Jesteśmy wdzięczni za rozmowę.
I było nam bardzo miło, dziękujemy serdecznie.
Słuchajcie, bardzo wam dziękuję. Pamiętajcie, że urząd jest dla was otwarty, a mam nadzieję, że też będziecie zapraszać na swoje wydarzenia, bo w Norwidzie jest po prostu fajnie.
Jest super.
Dokładnie. Dziękujemy Pani bardzo jeszcze raz.
Dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.